No.
Witajcie, drodzy widzowie, w piątym odcinku.
No, czemu ty się zawsze witasz pierwszy?
No wcześniej ty się też ty witałeś.
No z pewnością ty się zawsze witasz pierwszy.
Nie, jest taki jeden odcinek, że nie.
No jeden odcinek. Set home. No dobra.
Lol, już ty już tam jesteś?
No, home.
Tam jest trudno wyskoczyć, strasznie.
A. Set home. Jakby co, to się do mnie tepniesz.
To teraz T, P, a jednak nie.
No.
Dobra, tutaj jest.
Set home.
Łohoho.
No, a. Home.
O, o. Gdzieś ty jest?
<laughs> W góry. A! Dobra. Ym, nie zwracajcie uwagi na moje krzyki.
Nie zrzucaj mnie nawet.
Home.
Okej.
No, z pewnością.
Łohoho, zrzuciłeś mnie.
Szkoda. Zginąłem.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Ale muszę pozbierać itemy.
To idź tam. Już się nie tepaj.
No dobra. Co tam jeszcze było? Kobel, diaksy i co?
Yy, zapalniczka, wędka, jabłko.
Aha, jabłko.
No lol, to jest za trudne.
Reszt, reszta się zepsuła. No, gdzie te itemy masz?
To jest trudne.
Masz jabłko?
Tam nie, nie mam. Koło kaktusa było.
Mhm. Ło, pół serduszka.
No.
Mamy. A nie się wasz? Żal. A.
Dobra, myślę, że zrobimy króciutkie cięcie i zaraz wracam.
O. Ja też. No, witajcie po przerwie.
No, już jesteśmy.
I jak ja jestem głupi, tu jest dźwignia z checkpointem. Że te... Kurde. Home, że tego nie zauważyłem.
Muszę G M włączyć.
Po co?
Nie chcę mi się tam lecieć i lecieć i lecieć. Yy, no, poczekaj.
Żal mi cię.
Idź stąd.
Gdzie ja jestem w ogóle?
No, nie, tu, ej, no poczekaj.
Aha, ja w ogóle gdzieś indziej. Tam. No żal mi cię, idź stąd.
No.
A! No!
Mm. Zjem sobie kanapkę.
A, prawie. Co zjesz?
Pożywienie.
Ha, jest!
Mm.
Set home. Ha. No, ustaw set home szybko.
Mhm. Okej.
Dobra. Kurde. Home.
Mm.
Szybciej.
Mm. Tam się nie da chyba. Nawet.
Gdzie?
Tam. Dalej.
Yy, gdzie niby?
Mhm. Okej.
Aha, źle idziemy. Zmyłka.
Co?
No to.
No żal.
No zejdź. Źle idziemy. Weź tam zejdź.
No kur... G M dwa chciałem napisać. Na wodzie już sobie set homa ustawię. Nie!
Teraz. O, już prawie.
No co ty
Co ja zrobiłem niby?
biłeś? Ja tam płynąłem.
No co zro... Ja tego nie przestawiłem, żal mi cię.
To co się stało?
Nie wiem. Weź sobie game mode albo tepnij się do mnie.
Próbuję T P L S. Mhm.
No, szybko. <laughs> Jaki? <laughs> Jaki? No. Ustaw so- Nie tu, nie tu, źle.
A, suni tyłek.
No, ustaw sobie. Gomę z pewnością.
Dobra. No, chciałem już skakać. Poczekaj. Lol.
Set, set home. Na singlu by się chyba nie dało tego przejść bez set home'ów.
No.
Set, set home.
Spawn.
No, a! Pół serduszka.
Dobra. Śmierć. Oma.
Już ty tam jesteś?
No, muszę zebrać itemki. Gdzie są moje itemy i czemu jest tak jasno? Co ty robisz?
Nic.
Zmieniłeś czas?
Nie.
Co, co się tak rozjaśniło? Ej, żal. No, co ty robisz?
<laughs>
Ja, co ja robię w ogóle? Tam, kobel, jabłko. No! Żal mi cię. O, jest. No.
Ty byłeś tam u góry?
Set home.
Nie, nie, nie zrzucaj.
No, wpisz.
Okej.
No.
<laughs> Ale trolling.
Idź stąd.
No.
No.
<laughs>
Już więcej z tobą nie nagrywam. Jesteś nienormalny.
No dobra, już się nie zrzucaj. Nie, nie zrzucaj.
Jesteś nienormalny. Nie da się z tobą nagrywać.
No, tak jak z Bremu, wiesz? Lubię się wygłupiać tutaj jak z Bremu. Ej, no.
Gdzie i gdzie są itemy?
Ale co? Ło.
Masz itemy?
Nie. O, tam, tam, tam są, tam. Na G G sobie, widzisz?
Gdzie?
Tam na płytce! Hej!
Gdzie?
Ja cię.
Nie widzę. Gdzie?
No, jaki lol.
Tu? O, jest.
Tutaj.
Dobra. Jeszcze jabłko.
No. Mm. Mm.
Dobra, nieważne jabłko, walić jabłko.
<laughs> Walić jabłko. <laughs> A.
A, prawie. <laughs> Mamy. Prawie. Po, pozbierałeś itemy?
Ja. Nie.
Mm. Dobra. A, kurde.
No! Było prawie.
Masz itemy?
Nie.
Zginąłeś?
Mhm.
No znowu muszę szukać. O, jest, widzę.
Nie da się tego przejść chyba.
Mama, zobaczymy. Nie zrzucaj mnie.
Sam się zrzuciłem.
Dobra, nie da się. Pozbieraj. Po masz?
Nie, nie chcę zbierać. Masz tam.
No, żal ci. Masz kobla?
O, o.
Masz kobla? No.
No. Muszę...
Żal mi cię.
Okej. Okej. Nie!
Nie, nie tym koblem.
Aha, nie koblem.
Ten kobel może się przydać.
No szczytuj, szczytuj. No.
Ten.
Czekaj, tylko coś sprawdzę.
Set home. Ła! Żal. Co to miało być w ogóle? Wow. Dużo diaksów.
Ale gdzie?
W skrzyni.
Mm. Wow.
Ła! Kurde. Gmy. Gmy jeden.
Lol, jak tu trzeba wyjść?
Gdzie?
Tam, do tych drzwi, jak one się w ogóle otworzą. Nie przycisk.
Normalnie guzikiem.
No, ja już tutaj jestem.
O, mam. Mam itemy, tylko jabłko.
No Maciek, tepnij się do mnie. Ja już tutaj jestem u góry.
Ja byłem tu.
<laughs> No lol, spadłem. Przeszkitować.
Y, set home. No.
<laughs> Sorry.
Dobrze, że mia- masz szczęście, że miałem game moda. Gmy zero. Tak to ma być.
Hmm.
Masz węgiel?
Nie.
Żal. Jak my mamy to przepalić niby? Da się skrzynką przepalać?
O, tam jest kobel.
Ja schowałem.
Aha.
Ej, żal.
No nie da się, no.
Dobra, zcheatuj węgla.
Mhm.
Trochę niedopracowana ta mapa. Pozdrawiamy autora.
<laughs> No. Mm.
Szybciej.
Mm-mm.
E, co zrobiłem?
<laughs>
<laughs> Żal mi cię. Ja to niespecjalnie zrobiłem. E, udało ci się. O! Wsadziłeś tam? Wsadź tam. Wsadź. Nie rzucaj, tylko wsadź.
Czekaj. No, wsadź.
Wsadziłeś?
Mhm.
O, dobra. Ja zrobię przycisk. I nagle tak...
Ja tam, ja tam skoczę.
No.
A!
<laughs> Jaki? A! A! Ja tu ciągle przeskakuję.
No koniec już.
Koniec?
Mhm.
Nareszcie.
Ile mamy diaksów?
Set home. Poczekaj. Nareszcie! Koniec. Nie, koniec.
Ile masz diaksów?
Diaksów mam trzydzieści osiem.
To jesteśmy koks.
<laughs> Muka. Nie, koks jesteśmy. Myślałem, że muka. Masz diaksy, ja to spróbuję przejść.
Nie, no to już daliśmy radę to przejść.
Ale tam z tyłu.
A masz wędkę?
Nie, po co?
Mhm.
A! Dobra.
Mhm.
T P S L. Set home. Ja to przechodzę.
Co, nie, nie kończymy odcinka?
A! Przeszedłem! <laughs> Przeszedłem. Na moim odcinku zobaczysz, że przeszedłem. Dobra, to kończymy odcinek. Jesteśmy koksem. <laughs>
<laughs>
O, tam coś jeszcze jest. Tam jest jakaś skrzynia. Dobra, ale nie wiadomo jak to wziąć.
Wędką. Dobra, to cześć, kończymy.
To pa.